Cześć, witamy was w kolejnym filmie na kanale M C cztery U kropka P L. Dzisiaj ze mną Glock.
Siemaneczko.
W dniu dzisiejszym od godziny szesnastej do dziewiętnastej został włączony T N T, a w kolejnych dniach po prostu będzie taka możliwość w godzinach dziewiętnasta dwudziesta druga.
Dzisiaj również od godziny dziewiętnastej do dwudziestej zwiększyliśmy ranking z graczy o piętnaście procent, a o godzinie dwudziestej pierwszej na kanale Afera pojawi się live z eventu Admin.
Dokładnie tak. A teraz przechodzimy do dalszej części filmu. Dobra, jesteśmy już przy pierwszych graczach. Dzisiaj będziemy wynagradzać ich za grę na serwerze kluczykami. Dajemy tutaj koledze, wymiataczowi. Tutaj koledze też damy. I rzuć tutaj jednemu jeszcze.
No ale to nawet dwa osoby się zastakowały.
Kurczę, pieczone. Dobra. S S-ika strzelamy. <laughs> O, złoto dostaliśmy. Dobra, pokczam. Dobra, widzimy się przy następnym. Uwaga, zrobi. Zrobi, dobra, ma jednego klucza. Uwaga. Grasz dalej. Gra dalej, dobra. A teraz podwójnie. <laughs> Leci. Zrobił, dobra. Jest kluczyk.
I teraz dynie, dynie na łeb i do góry.
Grasz dalej. Teraz... Nie, teraz to czekaj, dynię na łeb mu założyłem zaraz. Teraz jeszcze cz-, cztery razy go wybiję. Gra dalej. Raz, dwa, trzy, cztery. <laughs> O, leci teraz. Zrobił. I leci kolejna tura od razu. Leci chłop. <laughs> Jebno w końcu. Dobra. Widzimy się przy kolejnej osobie, mordeczki. Tak? <laughs> Dobra, podejmuję się. Okej, możemy go wystrzelić. Dobra, leci chłop. Uwaga, zrobi? Nie zrobił, nie wygrywa kluczu. Niestety, panie kolego. Dobra. Damy mu jeszcze jedną szansę. Może tym razem zrobi. Nie zrobił znowu.
Zdechły Jędru chyba jeszcze raz.
<laughs> No, zdechł chyba chce, tak, on chce. Tak? O, chce, chce, dawaj go.
Teraz wyżej. Jak nie zrobi, to padnie.
<laughs> Nie zrobił, nie no, ja nie będę ich wystrzeliwał, chłopie. Mamy kolejnych graczy. Możemy wyłączyć Vanisha. W ogóle chłopaki budują na event. Krzesełko S P C. Gdzie tu kolega jest? Tutaj, witamy cię. Halo. Maniek. Trzymaj kluczyk. Ten gdzieś perły wali. Pa, ten do nas. Temu też damy kluczyk. Ten tu już przybiegł kolejny po kluczyk, chłopie.
Ten jak tu biegnie.
Rzućmy kluczyk tutaj. Dobra, to tyle w tym filmie. Możecie zostawić łapeczkę w górę, napisać jakiś komentarz, bo oczywiście co sto łapek losujemy jedną rangę M V P. To jeszcze screen z chłopakami poleci. O kurde, w niego. No i pięknie, siemanko.